Szanowni Państwo, dziękujemy za to, że jesteście. Dziękujemy za każdą subskrypcję, za podawanie informacji o naszej działalności dalej. Dziękujemy za obecność na wydarzeniach naszego środowiska, naszych jednostek. Dziękujemy też za wsparcie finansowe i za wsparcie merytoryczne, które od naszych rodziców, od Was otrzymujemy. Jeżeli ktoś chciałby zostać świętym Mikołajem Skautów Europy, to zachęcamy do takiej formy wsparcia w przekazaniu nam jednego, półtora już procent podatku. Zachęcamy też do darowizny, nawet drobnej, która umożliwia nam samodzielność, niezależność, wsparcie szefów, ale też wsparcie zakupu sprzętu. Oraz zachęcamy do wsparcia merytorycznego i zaangażowania się w naszą działalność, w nasze aktywności. Zawsze są Państwo mile widziani w naszych jednostkach, na naszych mszach wspólnych, na spotkaniach środowiska. Te pieniądze, które, które posiadamy, są zagospodarowane zawsze w sposób, powiedzmy, pełny, wychodzimy na zero. W tym roku zgodnie z obietnicą wsparliśmy wyjazdy szefów na obozy szkoleniowe. Wsparliśmy też zakup pewnych materiałów do, do jednostek, które posiadamy. Natomiast no, rok trwa, przynosi wciąż nowe wyzwania i nowe możliwości też do wsparcia. Więc jeżeli posiadamy środki, no to staramy się wspierać, jeżeli nie, no to o nie prosimy. Natomiast jeżeli ktoś ma możliwość finansową, ma możliwość też czasową na to, żeby nas wesprzeć, no to zachęcamy do takiego wsparcia. I nawet drobne wsparcie sprawia, że stajemy się organizacją niezależną i organizacją bardziej dynamiczną, która może sobie pozwolić na rozwój i na jeszcze lepsze zaopiekowanie dzieci, które są nam powierzone. Od rozpoczęcia roku we wrześniu wydarzyło się dość dużo. Przede wszystkim nasi wędrownicy, szefowie byli na pielgrzymce ogólnopolskiej, gdzie spotkaliśmy się z gronem sześciuset wędrowników z całej Polski. Następnie w październiku odbyły się spotkania, zbiórki, biwaki, wyjazdy Z Z-y. Odbyły się też akcje promocyjne. Założyliśmy gromadę w Nowym Targu, założyliśmy gromadę U P R-ów. To są nasze dwie nowe jednostki, które staramy się teraz zaopiekować. Kolejny krok, jeżeli chodzi o gromadę w Nowym Targu, to zadbanie o to, aby pojawiła się tam drużyna. Nie jest to łatwe, bo trzeba znaleźć zastępowego. Natomiast jeżeli tylko się to uda, to ta drużyna powstanie. I też pod tym kątem będziemy się starać przygotować w tym miejscu biwaki. Dwie drużyny przeprowadziły też akcję promocyjną w Sieciechowicach najprawdopodobniej, natomiast na północ od Krakowa już była to, był to teren diecezji kieleckiej i tam przeprowadzono właśnie Z Z-y i w ramach tych Z Z-ów gry na prośbę parafii i dyrektora szkoły.
Staramy się nieść skauting dalej, staramy się to, co mamy, to, co otrzymaliśmy, przekazywać dalej i prowadzimy takie, takie akcje promocyjne. Ponadto odbył się kurs dla rodziców, którzy chcą właśnie zakładać gromady, którzy chcą się zaangażować. I oprócz kursu dla rodziców, który odbył się w Rusocicach, był dwuweekendowy, odbyło się upamiętnienie rozpoczęcia egzekucji plutonu harcerskiego Alicja z Podgórza. Pluton, który działał w trakcie drugiej wojny światowej. To upamiętnienie było dwudziestego szóstego listopada, dwudziestego piątego listopada odbył się też spacer tematyczny. Natomiast to upamiętnienie było przygotowywane cyklem spotkań, w których udział brali Skauci Europy. Skauci Europy wraz z parafią byli głównymi organizatorami tego wydarzenia. W najbliższym czasie przed nami, ósmego grudnia, roraty harcerskie o godzinie siódmej zero zero u sióstr Bernardynek na ulicy Poselskiej. Po nich zapraszamy na śniadanie. Zachęcamy do tego, żeby przynieść coś dobrego i zachęcamy do tego, żeby się spotkać. W styczniu, dziesiątego stycznia, spotkamy się na opłatku szefów i szefowych. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby też do nas dołączyć, to jest taka okazja. Zapraszamy. Najbliższe wyzwania to przede wszystkim zimowiska. Zimowiska, czyli wyjazdy naszych harcerzy, naszych wilczków, które rozpoczniemy już w styczniu. A bardzo piękna inicjatywa, do której się szykujemy od dawna, to Orszak Trzech Króli w Krakowie, którego współorganizatorem jesteśmy od kilkunastu już lat. I również w tym roku podejmujemy służbę, podejmujemy służbę na rynku, podejmujemy służbę z naszymi najmłodszymi harcerzami, podejmujemy kwestię na rzecz mieszkań wspieranych dla osób dotkniętych problemem bezdomności. Także jak widać, dzieje się bardzo dużo, staramy się angażować w to, co, to, co się pojawia, to, do czego też mamy zaproszenie i to, co też jest użyteczne pod względem wychowawczym. To jest bardzo ważne, że nie podejmujemy prac chaotycznie, ale staramy się odpowiedzieć na konkretne potrzeby, na konkretne problemy i być tam, gdzie nas ludzie potrzebują, w tych małych społecznościach, gdzie już jesteśmy. Więc dziękujemy za to, że Państwo są z nami, dziękujemy za to, że Państwo tworzą tę społeczność. Zachęcamy do tego, żeby być dumnym, że są Państwo, są Państwo członkami dużej rodziny, dużej skautowej rodziny, która prężnie działa i która stara się być aktywna i też jakoś zaistnieć, pokazać się w tej lokalnej społeczności. Więc za każde dobre słowo, za Państwa obecność, za każdy dobry gest dziękujemy i do zobaczenia wkrótce, a zwłaszcza do zobaczenia na Dniu Modlitw w Hebdowie, który będzie takim wielkim świętem rodzin. Dodam, że nie, nie, nie wiem, czy to czy nie zdradzę jakiejś tajemnicy, ale drużyny męskie będą miały tego dnia wielki mecz o Puchar Hufca.
Z rodzicami, z szefami, więc ojców, którzy chcieliby wziąć udział w tym meczu, zapraszam do kontaktu. Będziemy też o to, o to prosić i zachęcać. Natomiast wszystkich zapraszamy do kibicowania i będzie to wydarzenie, mam nadzieję, radosne i wielkie święto naszego bycia razem. Także do zobaczenia w Hebdowie, do zobaczenia już wkrótce. Wkrótce spotkamy się już na naszym kanale z, z kolejnymi duszpasterzami, z duszpasterzem wędrowników, bratem, bratem Michałem Stecem, kapucynem. A co będzie dalej, to zobaczymy. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.